Przede wszystkim brawa. Wielkiej kolekcji komiksów D C udało się od czterech tomów utrzymać wysoki poziom, a co za tym idzie najdłuższą serię dobrych komiksów w swojej już wielotomowej historii. Uff, czy można było się tego spodziewać po takim tytule jak Śmierć w rodzinie czy Kołczan? Eee, chyba nie. A jednak wydaje się, że trzymamy poziom. Oh my god! Jednak czy Władcy Losu dorównują poziomem takim tytułom jak Sprawiedliwość czy Luthor? Yy, no. I to niestety na każdym polu. Kreska jest przyzwoita, ale to wszystko jest mile świetlne od tego, co można było zobaczyć w Luthorze czy w Sprawiedliwości. Do historii summa summarum też nie bardzo można się przyczepić. Od typowa historia o superbohaterach, ale czy zbliża się chociażby na wiele tysięcy kilometrów do Sprawiedliwości Luthora? Nope, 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 nope. Czy też nie?
Oh dear, we are in trouble.
Jeżeli coś doskwierało mi w tym komiksie, to postać Kary, czyli naszej Supergirl. Dlaczego? Bardzo trudno w przeszłości, myślę, że nadal, przedstawia się w jakimkolwiek medium postać silnej kobiety. A tutaj mamy siedemnastoletnią Supergirl. I jaki ma dylemat owa Supergirl? Hmm. I'm not a girl, not yet a woman.
We interrupt our program to bring you this important message.
Co dla mnie niestety już nie nastolatka jest czymś, na co reaguję. O Jezu. O Jezu, znowu, no, no, no!
Mmm, fucked up you did.
Ale potem jakoś się to wygładza. Mamy tutaj wiele postaci, które do tej pory nie zawitały na łamach kolekcji, chociażby Lobo i chociażby Blue Beetle, i to zdecydowanie na plus. Ale jeśli chodzi o samą historię, tak jak już wcześniej wspominałem, jest raczej przeciętna. Nie jest zła, na pewno nie, ale wszystko, co się tutaj dzieje, prawdopodobnie jesteście w stanie przewidzieć, prawdopodobnie gdzieś już oglądaliście, prawdopodobnie macie przeczucie, że wszystko będzie alright. I pomimo tego, że wszystko na końcu jest alright, a chyba można było trochę lepiej rozwiązać linię fabularną, żeby dać z niej, a także wyciągnąć, wycisnąć, wepchnąć, uzyskać coś więcej niż tylko alright.
It's not enough time.
Bo w samym komiksie jesteśmy w stanie znaleźć zdarzenie, które byłoby bardzo silnym kopem fabularnym, gdyby udało się je utrzymać, ukonstytuować w rzeczywistości. I mam tu na myśli prosty fakt, że powinno się zadziać. Ale mamy tutaj trik fabularny i niby się zadziało, ale potem coś robimy i to już nie działa i potem jest kolejny taki diamencik, że znowu ktoś, ale potem jest i jest everything alright. Samą fabułę możemy podzielić na dwie części i choć odcienie tych części lubią się zmieniać, to znaczy, że bohaterowie owych części trochę się zmieniają i skupiamy się na odrobinę innych teamach i odrobinę innych wydarzeniach. Zasadniczo są to dwie części, które biegną sobie równolegle i w pewnym momencie się przecinają. No i to tyle. Tak wygląda plot fabularny, który jest nie jest zły, nie jest też bardzo dobry, jest przeciętny. Szkoda, szkoda, szkoda. Władcy Losu to również pierwsza instancja, w której Supergirl pojawia się w troszeczkę większej perspektywie, a w zasadzie, o ile dobrze pamiętam, pojawia się pierwszy raz. I jak na pierwszy raz, how are you doing, baby? Chyba można było wybrać coś lepszego, bo o ile Melissa Benoist
Oh my God!
grająca Supergirl na mniejszym ekranie grają w sposób Teenage dream going crazy and I'm a woman, yeah, yeah. I można to przełknąć, bo summa summarum pewnie to właśnie taka demografia ma zostać odbiorcami Supergirl. O tyle ten komiks niekoniecznie będzie czytany przez nastolatków, ani nawet przez dzieci. W związku z tym można by wymagać czegoś więcej. Jednak tego więcej nie ma i mamy Teenage Dream, yeah, yeah.
No!
Dla kogo jest ten komiks? Cóż, zdecydowanie dla koneserów, a także zbieraczy, czyli osób takich jak ja, które chcą mieć całą kolekcję. Więc jeśli jesteście prenumeratorem, tudzież kupujecie każdy odcinek serii, kupić. Jeśli jesteście wielbicielami historii, możecie pominąć. Jeżeli lubicie wydawać pieniądze na komiksy tylko najbardziej wartościowe, możecie pominąć. A jeżeli zwyczajnie lubicie czytać komiksy, które są może niewybitne, ale które dobrze się czyta, które wyglądają nie najgorzej, również możecie kupić. A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś i widzimy się w następnym odcinku. W K K D C Yeah, yeah.